No to tak, od tego naszego ostatniego wywiadu wydaje mi się, że zmieniło się sporo, ale tak główna rzecz to, że zostałyśmy zatrudnione z Julią.
Tak, zostałyśmy zatrudnione. Ja zaczęłam od działu administracyjnego i teraz pozostałam w dziale spedycyjnym. Miałam okazję porównać do siebie te dwa działy i zobaczyć, jak to funkcjonuje w, w firmie Euro dwadzieścia cztery. I co? I mam swoje stałe obowiązki, kontroluję firmowe pojazdy na trasach międzynarodowych. Wcześniej miałam okazję poznać takie platformy transportowe jak Aptiv, Joyson czy Yazaki. A Ty, Tetiana, jak to wyglądało u Ciebie?
No, a ja w sumie miałam troszeczkę inną ścieżkę, ponieważ zaczynałam swój staż w dziale handlowym i w sumie skończyłam tam ten swój staż i zostałam tam zatrudniona, więc teraz e, wykonuję takie obowiązki jak zarządzanie bazą naszych kontrahentów, poszukiwanie potencjalnych klientów, przygotowanie różnych dokumentów e, onboardingowych, e, ale w sumie także wspieram dział marketingowy, wykonuję jakieś takie bieżące zadania.
Myślę, że impreza integracyjna była takim fajnym punktem podczas tego naszego stażu.
No, ja też się zgadzam. <laughs>
Miałyśmy okazję poznać lepiej wszystkich pracowników, nawiązać fajne relacje. Co więcej, miałyśmy okazję również poznać pracowników z zagranicznych oddziałów firmy. I tak, i myślę, że to było fajne doświadczenie.
No to dla mnie też ta impreza integracyjna, ale również najbardziej mi się spodobało to, że ludzie tutaj chcą dzielić się swoją wiedzą, chcą ci pomagać, chcą nauczyć się nowych rzeczy i właśnie dla mnie to jest bardzo ważne. Tak, zdecydowanie tak.
Tak, tak, tak.
<laughs>
Myślę, że jak najbardziej, ponieważ no widać po nas, że jednak jesteśmy zadowolone z tego stażu i że wyniosłyśmy naprawdę dużo tej wiedzy. I myślę, że jest to staż najlepszy dla osób, które faktycznie interesują się tą branżą T S L, chcą jak najwięcej się nauczyć, jak najwięcej wynieść i, i wiążą z tym jakieś swoje plany na przyszłość.
Mm, tak i jeszcze chciałabym dodać, że w sumie w tym, wydaje mi się, że nie za długim okresie stażu można było nauczyć się sporo różnych rzeczy. Można było również spróbować siebie w różnych działach, na przykład w dziale spedycji, w dziale monitoringu, w dziale handlowym, tak jak ja tam była. Oraz można nauczyć się różnych rzeczy administracyjnych, tak jak Julia na przykład.
To co, Tetiana? Wracamy do pracy.
No, chyba tak. <laughs>